Cześć, ja jestem Kuba i dziś chciałem Wam pokazać, jak działają dwa takie specyficzne parametry, czyli gwiazdka args i gwiazdka gwiazdka kwargs w funkcjach w Pythonie. Napiszmy sobie na początek może taką bardzo prostą funkcję, nazwijmy ją na przykład foo. No i ta nasza funkcja będzie przyjmowała kilka parametrów. Załóżmy, że te parametry nazwiemy a, b i c. No i teraz chcemy sobie je wypisać, no to możemy zrobić coś takiego w stylu print a, b, c. Teraz możemy sobie ją wywołać. Dajmy tutaj wartości na przykład jeden, dwa, trzy. Uruchamiamy. No i wypisuje nam się jeden, dwa, trzy. No ale teraz pojawia się pytanie, co jeżeli chcielibyśmy, żeby ta funkcja przyjmowała na przykład dziesięć parametrów? No to możemy sobie je nazywać po kolei. A jeden, A dwa, A trzy i tak dalej, i tak dalej. No ale to trochę bez sensu, no nie? Później byśmy tutaj musieli to zmieniać w kodzie, żeby się wypisywały kolejno. Zajmuje to czas, jest dosyć niewygodne, niepraktyczne. Można by zmienić tą funkcję w taki sposób, czyli stworzyć sobie na przykład funkcję foo dwa, no i ona wtedy na przykład by przyjmowała jeden argument, czyli na przykład tylko a. I jakbyśmy chcieli przekazać do niej więcej niż jedną wartość, no to wołalibyśmy ją mniej więcej tak, czyli na przykład podawalibyśmy jakąś listę, no i w tej liście było jeden, dwa, trzy. No ale to jak już to uruchomimy, to widzimy, że ten print działa trochę inaczej. Nie do końca tak samo. No i tutaj na scenę wchodzi punkt pierwszy, czyli taki parametr gwiazdka args. Zróbmy sobie funkcję boo i zróbmy ją w ten sposób, stwórzmy ją w ten sposób, że ona będzie przyjmowała jeden i tylko jeden parametr i tym parametrem będzie gwiazdka args. I spróbujmy teraz zrobić print args. Tutaj ważne, że w tym miejscu nie podaję gwiazdki. No i teraz zobaczcie, co się dzieje. Wołam sobie boo i mogę sobie podać jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej, i tak dalej. Mogę to ciągnąć w nieskończoność. No i mi się to wypisało, ale mi się wypisało jako, jako tuple, czyli taki zlepek argumentów. No to spróbujmy zrobić w ten sposób. Dodajemy tutaj gwiazdkę przed args. No i patrzymy, co się dzieje teraz. O, super! Wypisało się mi to w taki sposób, jak w tym przypadku. No i może słowo komentarza, co tutaj się tak naprawdę zadziało. Co ta gwiazdka tutaj zmieniła. No więc w tym konkretnym przypadku ta gwiazdka rozpakowuje zawartość tego tupla, czyli zwraca nam po kolei wszystkie te wartości, tak jakbyśmy wypisali je po przecinku. Proste, proste.
Chyba proste. Drugi sposób, żeby zrobić dokładnie to samo, no to może zróbmy funkcję bool dwa, która nie będzie korzystała z tego operatora rozpakowania. No to możemy się poiterować po tych argumentach, czyli stworzyć sobie pętlę, na przykład pętlę for, i dla każdego argumentu w tym tuplu możemy sobie go wypisać. Możemy dodać tutaj jakiś znacznik końca linii, żeby to nie był enter, no bo jak to będzie enter, no to mi wypisze jeden pod drugim. No i na koniec po prostu zrobić jeszcze jakiegoś pustego printa. No i może dobrze by było to jeszcze wywołać. Tak, no to może o tutaj jeszcze dopiszę sześć, siedem, żeby pokazać, jak to działa. Wypisane dwa sposoby, jak skorzystać z takiego parametru specyficznego gwiazdka args. No to spróbujmy teraz wykorzystać key value args, czyli podobny mechanizm jak tutaj, z tym, że te zmienne będą musiały mieć jakieś nazwy. To zróbmy sobie kolejną funkcję, nazwijmy ją tym razem do i ona będzie przyjmowała key value args. No i spróbujmy znowu zrobić print key value args. No i teraz jak wywołamy do, no to nie możemy sobie już zawołać tego w taki sposób, bo tutaj od razu nam I D E podświetla, że ten argument jest, no nie jest czymś, czego się funkcja spodziewa, więc musimy to zrobić w ten sposób. Na przykład A równa się B równa się C równa się D równa się i tak dalej. A może tego się pozbędziemy. Wywołajmy to, zobaczmy, co się dzieje. No i tutaj się zwrócił jakiś dictionary. Jak teraz od takiego zapisu przejść do czegoś takiego? No znowu możemy spróbować to rozpakować, czyli tym razem użyć dwóch gwiazdek, ale tutaj od razu mamy a is invalid keyword for argument print. Ok, to nie jest najlepsze rozwiązanie w takim razie. No to spróbujmy tego podejścia, które było tutaj, czyli w B dwa. Spróbujmy się poiterować po tych argumentach i zobaczyć, co się nam pojawi na ekranie. Pojawiły nam się nazwy, a nie wartości. No to teraz, żeby od tych nazw argumentów przejść do ich wartości, to wystarczy odwołać się do naszego dictionary i mamy wartości. Voila! No to na koniec spróbujmy połączyć oba te mechanizmy.
Takie połączenie dosyć często się spotyka w różnych modułach Pythonowych, gdzie funkcje budowane są w taki sposób, żeby były jak najbardziej elastyczne, więc pozwalają Wam przekazać jakąś listę argumentów z nazwami tych argumentów albo bez nazw i po prostu wtedy kolejność ma znaczenie. No to zróbmy kolejną funkcję. Było bu, było do, no to teraz będzie może who. I tutaj będziemy przyjmować args i key value args. Czemu w takiej kolejności? No bo inna kolejność nie miałaby za bardzo sensu, jeżeli najpierw przekazywalibyśmy argumenty, które jakąś nazwę mają, później przekazywalibyśmy argumenty bez nazwy, no to trochę było to nielogiczne. Najpierw przekazujemy argumenty, które rola jest definiowana na podstawie ich pozycji, a dopiero później przekazujemy argumenty z nazwą. No bo wyobraźcie sobie taki przypadek. Jeżeli zrobimy coś takiego, no to tutaj to A, B, C, D, nieważne na którym miejscu tutaj się pojawi, ono zawsze będzie miało tą samą rolę. A to zawsze będzie A, B to zawsze będzie B. A jeżeli zrobilibyśmy na przykład coś takiego, to ta siódemka będzie znaczyła coś innego w takim przypadku niż na przykład w takim przypadku. Czyli w zależności od tego, ile tych argumentów by tutaj było po drodze, ta siódemka by znaczyła coś innego. No i to jest niepożądane zachowanie. Więc jeżeli korzystamy z obu tych mechanizmów, no to będziemy to zawsze przekazywać w takiej kolejności, że najpierw są te argumenty, których rolę oznacza ich pozycja, a dopiero później są te nazwane. No i tutaj możemy sobie zrobić połączenie tych naszych wcześniej napisanych funkcji, czyli możemy wywołać na przykład bu i przekazać do środka rozpakowane parametry, czyli to gwiazdka args i do. I tu znowu rozpakowujemy key value args. No to zobaczmy teraz, jak to działa. Spróbujmy sobie zrobić tak, że weźmiemy wartości z obydwu poprzednich wywołań i na przykład tutaj zmienimy to na A, B, tu wstawimy x, a tu w ogóle wstawimy dziewiątkę. Uruchamiamy. No i mamy nasz output. Może jeszcze tutaj dorzućmy jakiegoś printa, żeby jakoś to wyróżnić, to ostatnie wywołanie. Tak, czyli to jest to, co zwróciło nam who. Najpierw wywołało bu, później wywołało do. W taki sposób możecie te parametry przekazywać dalej do kolejnych funkcji, które są wywoływane w waszej funkcji.
No i to by było ode mnie tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten prosty zapis sprawi, że będziecie pisać lepsze programy. Kod będzie bardziej elastyczny, bardziej rozszerzalny. Przy czym pamiętajcie, że to nie jest taka ścierka, która wytrze wszystko i to nie jest idealne rozwiązanie, no bo czasem faktycznie może lepiej dać jawnie nazwę tych parametrów, bo na przykład takie foo możemy zawołać też w taki sposób. A jeden równa się jeden, A trzy na przykład równa się dwa, a A dwa równa się dziewięć. To też będzie działać. Przy czym tutaj nie da się podać jakiegoś na przykład A pięć, jeżeli funkcja tego A pięć się nie spodziewa. W takim przypadku da się podać cokolwiek, więc musicie tą funkcję napisać w taki sposób, żeby była tak zwana idiotoodporna, czyli czasem zajmie to trochę więcej czasu, czasem trochę więcej myślenia wymaga. No a same te parametry args i key value args to jest po prostu narzędzie. Od Was zależy, jak będziecie go używać, więc używajcie mądrze, piszcie dobry kod i do zobaczenia w kolejnych filmach.